Cześć, witam. Dziś opowiem Wam o książce, o której bohaterką jest reżyserka. Reżyserka niemiecka, nazywa się Leni Riefenstahl. Leni Riefenstahl, a książka napisana przez Stevena Bacha nosi tytuł Leni. Życie i twórczość Leni Riefenstahl. Tak wygląda okładka. Dlaczego chciałam poznać życie tej kobiety? Bo do tej pory znałam trzy jej filmy. To jest Triumf Woli, Zwycięstwo Wiary i Olimpia. Szczególnie film Olimpia no był może nie bliski, ale znałam go dobrze, bo wielokrotnie jego fragmenty już w całości jest pokazywany w różnych filmach dokumentalnych, w programach historycznych, bo jest to film o Olimpiadzie w Berlinie z 1936 roku. Jego reżyserką była właśnie Leni. Znawcy sztuki filmowej zachwycają się sposobem filmowania, nowatorskimi zdjęciami, które Leni tam zastosowała, czego nie było przedtem. A pozostałe dwa filmy znałam właściwie ze słyszenia, chociaż przygotowując się do omawiania tej książki, obejrzałam je sobie na YouTube w tych fragmentach, które są dostępne, no i złożyło mi się to na całość. Nazwisko Leni jest nazwiskiem kontrowersyjnym na świecie, ponieważ przylgnął do niej przydomek reżyserka nazizmu, propagatorka nazizmu. Czy ten przydomek jest prawdziwy i słuszny? Po przeczytaniu tej książki mogę powiedzieć, że tak. Leni była wielbicielką nazizmu, wielbicielką Hitlera. Była zafascynowana jego książką Mein Kampf i w swoich dokumentalnych filmach chciała tę miłość, tę aprobatę dla tego systemu wyrazić. Jej filmy zostały włączone do całej machiny propagandowej nazistowskich Niemiec, aby właśnie, a jak ważna jest propaganda, to mówił o tym minister od propagandy. Ale zacznijmy od początku. Skąd wzięła się Leni? Kim była, zanim została propagatorką nazizmu i najwybitniejszą reżyserką właśnie nazistowskich Niemiec? Urodziła się w robotniczej dzielnicy Berlina i kiedy stała się nawet była małą dziewczynką, hasło jej życia, które już wtedy wypowiadała, było następujące. Chcę zostać kimś wielkim. Natomiast jej ojciec o swojej córce mówił tak.
Osobiście jestem przekonany, że nie masz talentu i nigdy nie będziesz niczym więcej, jak tylko miernotą. Leni chciała udowodnić, że jest inaczej. I w tej książce autor prowadzi nas poprzez jej cały życiorys. Poprzez życiorys od momentu, kiedy przybyła do Berlina jako szesnastolatka, a potem jako dziewiętnastolatka, zaczepiła się w przemyśle filmowym, który w Berlinie bardzo był rozwinięty. Ówczesna fabryka filmowa w Berlinie właśnie pozwoliła zadebiutować na przykład Marlenie Dietrich. Tam wyprodukowano Błękitnego Anioła, wybitny film z jej rolą. Natomiast Leni starała się, jak mówię, zaczepić i zrobić karierę w filmie różnymi drogami, bo była osobą szalenie ambitną. Ambitną, dążącą do celu po trupach nawet, bardzo dobrze zorganizowaną. Jak mówię, no, cel był dla niej najważniejszy, a tym celem było być kimś ważnym, kimś wybitnym. Jako aktorka nie odnosiła sukcesów, chociaż stała się gwiazdą filmów górskich, ponieważ nie potrzebowała kogo? Kaskaderki. Wszystko robiła sama. I podziwiano w niej to. Ale kiedy Hitler doszedł do władzy, zrozumiała, że to jest jej czas, jej chwila, jej czas i musi ten czas dobrze wykorzystać. Przyjaciele mówią, że była zachwycona Mein Kampf i każdemu mężczyźnie, z którym wtedy była, opowiadała, jak fascynującą osobowością jest Hitler, jak wspaniała jest jego książka. Minister propagandy, którego poznała bardzo wcześnie, powierzył jej nakręcenie dwóch propagandowych filmów, czyli Triumf Woli i Zwycięstwo Wiary. To są tak zwane filmy norymberskie, czy pokazujące przejęcie władzy przez Hitlera w Niemczech. Ja muszę powiedzieć, że po obejrzeniu tych filmów podziwiam Leni, która przy ówczesnych słabych możliwościach technicznych zrobiła takie filmy, które no, pokazują to, co miały pokazać, czyli są przekonywujące, bo pokazują wielkość. Wielkość Niemiec, wielkość armii, wielkość Hitlera, wielkość tej właśnie idei. Filmy przysporzyły jej wielu zwolenników w Niemczech, były pokazywane w największych kinach. No i jak mówię, stała się bardzo sławna. Co może więc w jej osobie, osobowości imponować? Jak mówię, ta ambicja, pracowitość, wyobraźnia filmowa, umiejętność dążenia do celu, logistyczne umiejętności, wszystko to doprowadziło Leni na szczyt, a tym szczytem był właśnie szczyt propagandy. I co? Kiedy wybuchła wojna, Leni nie chciała zrezygnować ze swoich ambicji. Chciała nadal kręcić filmy. I przybyła do Polski na przykład, bo postanowiła nakręcić cykl kronik filmowych, takich filmów, podróżując z Hitlerem. Jak przyjmują go mieszkańcy, jak rozmawia z... No i właśnie podczas tych podróży obserwowała to, co armia niemiecka robiła w krajach podbitych, czyli morderstwa, na przykład chodzi tutaj o sprawę zamordowania mieszkańców Końskich, czego nie zauważała, jak mówiła po wojnie. Kręciła filmy w czasie wojny, na przykład jeden z udziałem Cyganów, wydobytych, pożyczonych właściwie z jakiegoś obozu koncentracyjnego na chwilę, bo jak mówi, nie zwracała uwagi na to, co dzieje się wokół. Ona chciała być reżyserką, chciała kręcić nowe filmy sławiące Niemcy, ponieważ kraje Zachodu ją odrzuciły. Kiedy wyjechała do Stanów Zjednoczonych, spotkała się z ostracyzmem, a Anglicy nigdy nie wyświetlali jej filmów. To był ogromny policzek dla tej bardzo ambitnej osoby. No i co? Wojna chyliła się ku upadkowi. A Leni zaczęła się chować. Chowała się w Szwajcarii, ale po II wojnie światowej aresztowali ją Amerykanie. No i rozpoczęło się pasmo przesłuchań. Przesłuchań, stawiania jej zarzutów, do których się nigdy nie przyznała. Bo jak mówiła, system był systemem, ideologia ideologią, a ona była tylko artystką. Tutaj mamy młodą Leni podczas kręcenia jednego ze swoich najsławniejszych filmów. A tutaj mamy Leni po wojnie. Na tym zdjęciu ma 98 lat. Bo umarła w wieku 101 lat, w wyniku czego urazów doznanych podczas katastrofy helikoptera w Afryce, bo po II wojnie światowej, kiedy nie miała szans kręcić filmów w Europie, zwróciła się ku Afryce. Tam kręciła filmy o plemionach afrykańskich, a szczególnie Nubijczykach.
O tych filmach Susan Sontag powiedziała, że niczym nie różnią się od tych propagandowych filmów nazistowskich sprzed II wojny światowej. A więc Leni, kobieta ambitna, kobieta nieznająca granic, kobieta dążąca do celu. A książka? Czy książka jest równie ambitna? Ja myślę, że autor, którego nazywa się szarą eminencją Hollywoodu, zrobił wszystko, żeby dać nam książkę wiarygodną. Rzetelnie podszedł do tematu, ponieważ oprócz samej bohaterki przedstawił wspaniale życie Berlina. Berlina dwudziestolecia międzywojennego, Berlina szalejącego, Berlina nowatorskiego, Berlina, gdzie wszystko było wolno. Przedstawił również historię Niemiec, jak Hitler dochodził do władzy. Jest tu dyskusja o propagandzie, istocie propagandy, więc ta książka wykracza poza zwykłą biografię, ale skłania do właśnie dyskusji na te tematy, o których już powiedziałam. Jak mówię, ciąg procesów i oskarżeń po II wojnie światowej, które pod jej adresem padały, ona odrzucała. Najbardziej jednak konsekwentni byli przedstawiciele Związku Romów Światowego, bo zapytali ją, co stało się z tymi statystami z jej filmu o Cyganach. Czy ma świadomość, jak zakończyło się jej życie? A więc z tymi oskarżeniami musiała żyć. No i jaka jest moja ocena postaci? No uważam, że była winna, bo możemy sobie postawić pytanie, które wielokrotnie już pada w literaturze i nie tylko. Czy naukowiec jest odpowiedzialny za swój wynalazek? Czy artysta jest odpowiedzialny za wymowę swojego dzieła? Moim zdaniem tak, jest odpowiedzialny. I tę odpowiedzialność powinna ponieść, to znaczy w jakimś sensie ją poniosła Leni, ale jak powiedziałam, może też imponować swoją przebojowością, ambicją, konsekwencją i cytaty. Zaznaczyłam sobie tutaj kilka czy wiele na jej temat, jak się broniła, o co Amerykanie ją oskarżali. Już chwileczkę. Na pewno Leni na wojnie. Ten rozdział jest szczególnie szokujący, bo jak mówię, jak mogła nie widzieć tego, co dzieje się wokół. O, tu chyba będę miała o Amerykanie.
Amerykanie podczas swoich przesłuchań zrobili taki eksperyment. Zmuszono ją, by obejrzała zdjęcia z Dachau. Osłoniłam twarz ramionami, wspominała. Jakby oglądając je, doznawała cierpień równających tym, które stały się udziałem bohaterów fotografii. Nie pozwolono jej odwrócić wzroku, gdy wielkie oczy patrzyły bezradnie w obiektyw z piekła z Dachau, Auschwitz, Buchenwaldu, Bergen-Belsen i innych obozów śmierci, o których istnieniu, jak zapewniała Amerykanów, nie miała pojęcia. I teraz ocena. Jeśli jej twierdzenia są szczere, nigdy nie rozumiała i wciąż nie rozumie faktu, że poświęcając życie sztuce, służyła straszliwemu reżimowi i przyczyniła się do jego gloryfikacji. Ach, ci Amerykanie. Najważniejsze dla niej było, że została zaklasyfikowana jako bierny zwolennik. Orzeczenie, że biernie popierała nazizm, to i tak więcej niż kiedykolwiek chciała publicznie przyznać, ale wynikała z niego ważna korzyść. Nie niosło ze sobą żadnych zakazów czy kar. Znów mogła pracować. Jak mówię, w tym momencie zwróciła się ku Afryce, gdzie kręciła filmy do końca. Była niezniszczalna, wydawałoby się. No i gdyby nie ten wypadek samolotu, tego helikoptera, o których wam mówiłam, to mogłaby by żyć jeszcze dłużej. Czy tu jest konkluzja? O właśnie o tych Romach. Dziś wiadomo, że wielu z nich zginęło w obozach koncentracyjnych, powiedziała na pytanie sędziego. To oświadczenie było niezwykłe z powodu braku chęci najmniejszych oznak skruchy. Pewnie nie można było oczekiwać niczego więcej, skoro w swoich pamiętnikach Leni z oburzeniem cytowała tekst dołączony do kasety z wideo. Czy jest uzasadnione, pytał autor, dla dobra sztuki posługiwanie się objawami jakiegoś barbarzyńskiego reżimu dla osiągnięcia celów artystycznych? I czy miłość do kina uzasadnia pogwałcenie praw człowieka ze względu na dobro sztuki?
No właśnie, czy to uzasadnia? Książka świetna, postać ciekawa, choć jak mówię, wiadome oskarżenia moim zdaniem są słuszne. Warto książkę przeczytać. Steven Bach, Leni.Życie i twórczość Leni Riefenstahl, ponieważ propaganda nie umarła i żyje w różnych postaciach. Dziękuję. Do zobaczenia.